Widok z ratusza w Częstochowie. Proszę, Jasna Góra. Tutaj jest Galeria Dobrej Sztuki. Polecam. Tu wszystko mamy namalowane i gdzie co jest, jaki budynek. I proszę, Kościół Świętego Jakuba. Tu na wprost. Pokazuję.
No to fajnie. Tak?
Ale przynajmniej lepiej widać tamtą panoramę z tym jamnikiem.
Tak, stań sobie tu.
Tak.
Jeszcze bliżej.
Archikatedra.
Zresztą to tutaj sobie zostanie, Wojtek.
Co?
Tu sobie zostanie.
Neon Gotyk, dworzec kolejowy, Huta Częstochowa wznowiła produkcję.
Widzisz? Widzisz, nie?
Tak.
Widzisz.
Co? Chcesz już coś?
No, muszę ci powiedzieć, że...
Chcesz.
Tak.
Dobra, to idź.
A, tu jest Jasna Góra.
Ja wiem, że ty szybki jesteś.
I chyba obszedłem naokoło bardzo ładnych widoków i pokazuję, jak tu wygląda na wieży ratuszowej w Częstochowie. Fajne. I tu wszędzie są opisy tych budowli. Tak? No, tylko o. No i tak to jest.